Gratuluję Ci dotarcia do tego momentu. To naprawdę duży krok w kierunku budowania swojej marki osobistej. Teraz pora, aby nauczyć się, jak monitorować swoje postępy i rozwijać swoją obecność w social mediach. Pamiętaj, liczą się małe kroki, liczy się progres, nie perfekcja. W tej lekcji przeprowadzę Cię przez następujące tematy. Dlaczego warto mierzyć swoje działania? Co i jak analizować w mediach społecznościowych? Jak wprowadzać ulepszenia, aby skutecznie rozwijać swoją markę? Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, dlaczego warto analizować swoje działania. Analiza to sposób na sprawdzenie, czy podążasz w dobrym kierunku. Pomaga Ci zobaczyć, co działa, a co wymaga poprawy. Dzięki regularnemu monitorowaniu możesz lepiej dostosować swoje działania do odbiorców i efektywniej osiągać swoje cele. Pamiętaj, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Warto wiedzieć, z jakiego punktu startujesz, aby docenić każdy, nawet najmniejszy progres. Dlatego polecam Ci, zapisz swoje aktualne dane, na przykład liczbę obserwujących, zaangażowanie w postach czy liczbę publikacji, aby mieć punkt odniesienia na przyszłość. Co warto mierzyć w mediach społecznościowych? W mediach społecznościowych mierzyć możesz wiele różnych wskaźników. Najważniejsze z nich to liczba obserwujących. Pierwsza rzecz, na którą zwracasz uwagę, ale pamiętaj, liczy się jakość, a nie ilość. Lepiej mieć mniejszą grupę aktywnych odbiorców niż tysiące takich, którzy nie reagują na Twoje treści. Często porównujemy się do innych osób, ale nie jest to dobra metoda. Po pierwsze, nie wiesz, jakie cele ma ta osoba, jakie wsparcie i jakie zasoby. Może jej treści przygotowuje cały zespół, może też działać już od wielu lat. Obserwowanie innych może być dla nas inspirujące, natomiast uważaj, aby nie wpływało to na Ciebie negatywnie. Zaangażowanie. Ten wskaźnik mierzy interakcję z Twoimi treściami. To na przykład polubienia, komentarze, udostępnienia i kliknięcia. Te reakcje świetnie pokazują, czy Twoje treści trafiają do odbiorców. A przecież na tym nam zależy, także warto się przyglądać reakcjom i monitorować, które treści wywołują ich najwięcej. Zasięg i wyświetlenia to liczba osób, które zobaczyły Twój post. Wyświetlenia pokazują, ile razy Twój post był oglądany. Te wskaźniki pozwalają sprawdzić, jak szeroko dociera Twoja treść. Kliknięcia w linki. Jeśli kierujesz odbiorców na swoją stronę internetową, bloga czy ofertę, liczba kliknięć pokaże, jak skutecznie zachęcać do działania. To wskaźnik, który jest ważny, jeżeli chcesz przekierowywać odbiorców w inne miejsca, na przykład do swojej strony internetowej czy bloga. Regularność publikacji. To ważne, jak często publikujesz i jakie efekty przynoszą poszczególne treści. Regularność to klucz do budowania relacji z odbiorcami. Jak analizować dane?
Najprostszym sposobem jest korzystanie z dostępnych narzędzi, a tak się składa, że większość platform społecznościowych oferuje darmowe narzędzia analityczne. Platforma LinkedIn oferuje podstawowe statystyki pod każdą publikacją. Natomiast na Facebooku i Instagramie, aby mieć dostęp do statystyk, musisz mieć odpowiedni rodzaj konta. Na Facebooku statystyki są dostępne dla stron firmowych, niestety nie dla osobistych profili. Możesz utworzyć stronę, przechodząc do zakładki Utwórz strona na swoim koncie. Natomiast na Instagramie, aby uzyskać dostęp do statystyk, musisz przełączyć konto na konto profesjonalne. Możesz wybrać jeden z dwóch rodzajów konta profesjonalnego. Konto twórcy dla osób publicznych, influencerów czy artystów. Konto firmowe dla firm i marek, również marek osobistych. Wystarczy wejść w ustawienia, w prawym górnym rogu widoku aplikacji kliknąć w trzy poziome kreski i w zakładce Konto przełączyć na konto profesjonalne. Po dokonaniu tych zmian statystyki staną się widoczne w zakładce Statystyki w aplikacji. Dzięki nim będziesz mógł lub mogła analizować wyniki swoich postów, zasięg, zaangażowanie i wiele więcej. Wiedząc już, jakie dane chcesz monitorować i gdzie to robić, pamiętaj, aby regularnie sprawdzać swoje postępy, na przykład co tydzień lub co miesiąc. Zwracaj uwagę na to, które treści miały największe zaangażowanie i dlaczego. Oczywiście w całym tym procesie najważniejsze jest to, aby wyciągać dobre wnioski. Jeśli widzisz, że dany rodzaj treści działa lepiej, na przykład post edukacyjny, twórz ich więcej. Jeśli coś nie przynosi efektów, eksperymentuj z innym formatem lub tematyką. Jak wprowadzać ulepszenia? Po pierwsze, eksperymentuj, nie bój się próbować nowych rzeczy, innego stylu treści, formatów, na przykład wideo czy stories, czy godzin publikacji. Analizuj efekty swoich eksperymentów i wyciągaj wnioski. Po drugie, ucz się od innych. Obserwuj, co działa u osób z Twojej branży lub podobnej grupy docelowej. Nie kopiuj, ale inspiruj się ich strategiami. Aby nie stracić zapału, ważne jest, aby zauważać każdy postęp i planować kolejne kroki. To trzecia zasada. Nowe polubienia, komentarze czy wiadomości od osób, które doceniły Twoje treści, to znak, że Twoja praca ma sens. Wyznaczaj nowe cele i dostosowuj strategię do swoich postępów. Małe kroki prowadzą do dużych zmian. Analiza to kluczowy element rozwoju Twojej marki osobistej. Pozwala Ci lepiej zrozumieć, co działa i świadomie wprowadzać ulepszenia. Pamiętaj, że budowanie marki to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i regularności. Doceniaj swoje postępy i świętuj każdy sukces, nawet najmniejszy. Twoja marka osobista rozwija się razem z Tobą. Twoje zadanie domowe?
Sprawdź swoje aktualne statystyki na wybranej platformie. Zidentyfikuj jeden wskaźnik, który chcesz poprawić i zaplanuj, jak to osiągniesz. Za miesiąc porównaj wyniki i oceń, co możesz zrobić lepiej. Dziękuję za udział w kursie. Mam nadzieję, że te lekcje pomogły Ci zacząć budować markę osobistą, która odzwierciedla Twoje wartości i potencjał. Powodzenia w dalszym rozwoju i do zobaczenia w social mediach. Spotkajmy się na Instagramie lub LinkedIn. Odszukaj mój profil i koniecznie daj znać w komentarzu lub wiadomości, że jesteś uczestnikiem tego kursu. Zapraszam do rozwiązania testu i pobrania certyfikatu. Studium Przedsiębiorczości. Łączymy wiedzę z pasją do biznesu.